Z buta?
No dobra, nagrywa się, witam wszystkich serdecznie. Dziś gram z nopkami, z którymi grałem w sezonie trzecim.
<laughs>
Jakieś tam Go for LOL udało się wygrać. Jaka Rodyna nie fidował. No to co, chłopaki, wygrywamy piąty mecz i zobaczymy, gdzie nas wrzuci.
No, a to jest piąty, tak?
Tak.
To jak było wcześniej?
Tak, tak. 4 na 4 się udało, bo graliśmy z Naruanem i z takim... A, z Rusherem, no.
A jak 4 na 4?
No 4 gry i 4 winy. Weźmiesz tu, rzucisz mi beczkę.
No, rzucę, rzucę.
Na 36 rzuć i uciekaj, bo tak to nie stracisz creepa. Dzięki wielkie. I teamu nie znam, więc tam...
Jakieś Polaczki, bo już napisał typek, że jego siostra.
<laughs> A ja kojarzę tego TB.
TB, co to jakiś klan?
No chyba tak. Ale to nie.
Grają klanówki, powiadasz?
O, mam plusa. I idę na Pantheona. O, tu jest ten.
Tutaj masz za free ją, jak chcesz. Ja już drugi wbijam prawie.
No to lecę, lecę.
Ona szybciej wbiła drugi. Dawaj. Tylko patrz, kogo mamy na plecach, a ja drugiego nie mam. Mam drugi.
No dobra. A ona nie ma flesza.
Zabijamy się z nimi?
Nie damy rady, chyba on jest mocny na początek.
Panteon tu na mnie szarżuje, możemy go zabić jakoś. A tu Woliberek chyba zaraz przyjdzie też.
Nie, Wolibir był ze mną na dole.
To nie wiem.
O, ładnie, ładnie. Widzisz? Tak się powinno grać. <laughs> Szybkie morderstwo. A dziś graliśmy na jakichś ziomków dwa razy. Tylko nie nagrywałem. Co mieli promo do Challengera, trochę im zepsuliśmy. Pierwszy mecz... Ile tam było? W 15 minut, a w drugim to się w 10 już poddali. A, puszujcie.
O kurde. Coś tu... Nie. Ten strasznie tutaj chojracz.
No wiem, będziesz miał hardcore na początku.
Już nie ma man. Nie wiem, może przyjść, zabijemy, nie wiem, nie wiem.
Czekaj, to altar może wezmę i wtedy będę latał.
O, chodź od góry może tutaj.
Ala Volt, fajny ziomek.
Tak. <laughs>
Ale go ograliśmy, chłopie.
Kiedy?
Na finale miesiąca prowadziliśmy już 10-0, tylko ja się wyglebiłem i mówię...
O, dawaj!
Jak bot.
O, masz plecy, masz plecy.
Ja też mam plecy.
No nie. Pierdzielił. On ma pasywkę? Ma pasywkę. Czekaj!
Już po nim. Dawaj tego, dawaj tego!
O, dobrze.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Powtórzę to jeszcze raz, bardzo ładnie.
Dobre zagranie.
<laughs>
A nie ma altara, dupa trochę. Dobra, ja cofnę. Cofnę do bazy.
No dobra, dobra, uciekaj stąd.
Gram w dwie gry naraz. W Hearthstone się ruszam jeszcze w LoLu morduję.
Ty, ja spróbuję tą Oriannę może. Zobacz, jest...
To dawaj tam na plecy. O patrz, bum, już slowa ma, siemano, pozdrawiam cię, Oriana.
Siemango.
Serdecznie pozdrawiam i kół.
Bierz killa.
Dobra, kół w mordę i po sprawie.
Skąd li wyszłeś?
Co zrobię?
Co grube postacie, co grube postacie. Jesteśmy znanym teamem z Challengera.
Jana ma 84 punkty na diamencie 1.
O kurde, zapomniałem kupić itemów.
Ci powiem, że teraz różne osoby mają różne wysokie dywizje, od kiedy poszerzyli Challengera i na początku w Diamencie 1 dawało po 30 punktów za wina.
No.
<laughs> Tak samo na trójkach teraz, kurde, niektóre teamy.
O! Mam tutaj kolegę Wolibera.
To czekaj, biegnę.
Chyba już nie zdążysz, wiesz?
A można wyjść wyżej niż platynę 1? Tutaj?
Ej, pomocy, jest ktoś tutaj bliżej
Nie, nie można.
No to lipa.
gdzieś? I patrz, gdzie spieprzam.
To lipa.
Jestem u Panta na górze.
Co on zajdzie po ciebie. Nie ma szans, żeby nie zszedł.
Patrz, ile HP mi zostało, żeby miał Ignite'a. Nie no, ale i tak byłem już w pułapce, z dwóch stron mnie wzięli.
No, ale i tak długo uciekałeś. Ja nie trafię w niego, a może? A, dobra.
Bejtuję was. A no i tak szóstego nie ma, co prawda, więc wiesz. Gówno mam zrobić. Tylko QW i koniec i combo.
Mhm, ale... Nie ma co ryzykować. Patrz, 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 kurde, są tutaj, ale...
Ja też tu idę.
A co, zrobimy im coś?
No, zabijemy. Masz szósty, oni są obsrani. Patrz, piąty sobie biegają.
No ja go tam trafię.
No dobra, dobra. To ja już dobiegam z beką.
Ale ja nie wiem, czy go...
Dogonisz go? Musisz go trafić. Jakby co, asekuruje z Ignite'em. Dobra, podpalony. Podpalony, już zdech, już zdech. Na bank, musi zdechnąć.
No dobra. Ja jestem ślepy.
Dawaj, wilka gnoju.
Kill secure. O, dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, do końca go, już się obsrał. I teraz dwóch slowa.
Nie.
Jednak.
O.
Kulę ci za sekundę.
Dawaj, beczka, beczka.
No nie mogę, ten shield gówniany. Prawda, było to obvious, że ten shield poleci, no ale... Spaliła cię, nie?
Nie wiem, co robić. <laughs>
Ja.
Pieprzaj póki możesz, bo tam już leci ten, kto umarł, Panteon.
No na piąty level, chodź. A, byśmy wzięli altar. Altar, gówno, dobra. Czekaj.
Nie ma to tamto, panowie.
Au. Goni mnie ona, chodź do mnie, chodź do mnie.
Ja jestem totalnie bez many, nic a nic many nie mam.
Dobra.
Dobra, to cofnijcie.
Kurwa, ograł mnie.
Nie dość, że ją oklikujesz, to jeszcze masz farmę większą.
To ja?
No. Dobra. Mam to. Nie ma woli misia.
Mhm.
No, Panteon ci spuszczał linię elegancko, miły chłopak.
To się chwali, to się chwali.
<laughs>
Nie wiem, ja tu wejdę, jak coś to wyjdę.
Nie wiem, ja coś posłyszałem, mam diamant.
Spróbować tą Oriannę kopać?
No, dawaj. W dupę jej właśnie.
Kopać frajerów?
No, dawaj.
Tam Panteon może skakać. Właśnie, skacze.
Chyba po mnie. Chyba na pewno. Nie, nie, za tobą lecą.
Nie, no
LOL.
Dobra, teraz tam gdzieś się
<laughs>
to zagrali.
zawrócili. No, dobre, dobre.
Zagranie ala Challenger.
Dobre zagranie.
O, goni mnie. Wytrwały chłopak.
Jeszcze goni?
No, jeszcze tutaj stoi pod turetem cały czas.
O. Dawaj, dawaj, goń. Co wy? Balancet postacie. To się popłakali.
O, jaki kurwa przyszedł psu.
Ale miły chłopak chciał dać nam po asyście.
Przezywa nasze postacie od niezbalansowanych.
Czemu?
A nie, mówi, że są zbalansowane. Aha, okej.
<laughs>
To, <laughs> okej, no. No ja wiem, że są zbalansowane.
Dziękuję za te komplementy, kolego w Oliwirze.
To specjalnie nie trafiłeś.
<laughs> Nie,
Ja wziąłem chwilę.
jestem taki słaby, <laughs> że nie trafię.
Jebać zabijakę. <laughs> Boże.
Jakie... Ja lubię grać na Polaków, naprawdę.
<laughs>
Niemożliwe, że Shadow Word Death teraz wypadnie. Nie no, wypadł! Dobra, typ jest największym farciarzem, jakiego widziałem.
Ja się weź się spokój.
<laughs>
Ja pierdolę, na hita bym go skończył i typek dobrą kartę Shadow Word poleciał, siemano. <laughs> Jeszcze mi napisał wybacz. No, dawaj go.
Trollololo.
No siema.
Tylko Areo ginie sobie, bo taki słaby. <laughs>
Nie, zginął. Nie mogę. Balancet Panteon. Wydwy. Jakieś krytyki mi strzela, nie wiadomo skąd. No.
Oj, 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 nareszcie trafiłem pierwszym pół.
Dupki.
Uuu, słaba. Słaby damage ogólnie.
<laughs>
Dobrze.
A ale oni tak naprawdę są tacy, nie tacy, czy trolują nas.
Nie, to my jesteśmy dobrzy.
No.
Ale
Po prostu.
Oni mają D2.
nie chodzi mi o to, czy... Dlatego mówię, że teraz niektóre teamy takie wbijają takie dywizje, to się nie mieści.
Nie to, że hejtuję kogoś czy coś, ale kurde, no dziwne to jest. Typki mają załóżmy promo Challengera, wychodzą i w 15 minut do widzenia. Nie to, że wiesz, że jeden mecz nam się uda, tylko drugi mecz 13 minut.
<laughs> Tak, ale to wy też byliście challengerami, nie?
No też prawda.
René Słabiaku. Oj, ale go zniszczę teraz.
Za to, że cię obraził od słabiaków.
Ale skoczył. Dobry skok. No.
<laughs>
Przezywa cię od słabiaków. Ja bym nie popuścił takiej zbrodni, wykroczenia.
Zdejmujemy go?
Ja to odejmuję.
No czemu nie?
A sobie wypiję piwko. Co mnie.
Oj, oj, oj.
Dobra. Ku.
<laughs>
Dobra, zdechł, a będzie tu spamował jakimś ku. Zdechł i tak.
Oj, pante.
O, dawaj, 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 dawaj.
No i znowu nie trafię.
No nie!
<laughs>
Co to za boby są, jest.
O Boże.
Wieżka nic nie robi, <laughs> typy.
Ej, lubię takie gry.
<laughs>
Oj, dobry egzos, czekaj. Gdzie ta beczka twoja? Rzucaj beczkę, ej.
No nie mam beczki. Dobra, już mam. Czekaj, czekaj, mam E prawie.
Nie.
Nie, no wybaczcie, że musieliście to czytać.
Mam Q, spoko, spoko, mam Q.
Ja chowam to.
I mam E za sekundę. No lol, wytyfy, 1 KP. Ja chciałem w nią trafić, a nie w niego, bo to nic nie robi damage'a. Ale ze mnie bob, Jezu.
To żeś dał. Bob Marley.
Chciałem się takie KDA wbić. Dobre.
Na czym? Na grubasku?
Nie. No po prostu. Nie no dobra, na Gragasie chciałem, ale kurde. Ginę jak bob.
No.
Tak. Potwierdzone info.
To biegniemy do Panteona. Może podbiję tu.
Uuu, gank jakiś.
U, jak skoczył.
Najlepszy gank Europy Nordyckiej. Wchodzi w Oliver i przerzuca creepa.
O, ale kulka fajna.
A ja gdzie ten Panteon? On tam jest?
Tam pewnie skacze.
Pewnie skoczył już.
No, może skoczył, no.
To Urianę gdzieś widzieliście?
No tu była.
Była. Chodź, słyszałem inhibitor.
Była, ale się zmyła.
O. To dał.
Dał popis.
<laughs> 2 na 10. Uuu. O, jaki Woliber mnie goni, ej. O, nie
Ale ją...
Nie trafiłem z tego, z E nie doleciałem.
zdechłem.
Tak to by zginęła na hita.
No.
Mecze takie trudne.
Dobrze.
O.
Ale dała. Dała do pieca.
Flashowała. <laughs> Do bazy flashują. Hehehe.
Dawajcie, skakujemy w nią. 3, 2, 1.
Czekaj, czekaj, bo jakiś lag.
Dawajcie już!
No, Madziulson!
A.
No, żebyś wskoczył, to byśmy zabili.
A ja taki słaby. Nie, bo mnie trochę zlagowało, trochę nie. Oj, kurde, dogoni mnie.
Kopnij go. O, albo nie.
A nie. Ale mnie gonią! Chłopacy tacy szybcy.
Nie. Tutaj z Q tam mogłeś frajty. <laughs> Jaka ucieczka.
No nie, jeszcze mnie goni, no co za człowiek.
Gonią dalej. <laughs>
Patrz, idą pod turety, żeby tylko zabić siebie.
Ja jeszcze żyję!
Ten tam najmuje.
Dawaj, skakuj w niego. O.
O, ma.
Nie!
No nie.
Warp. No warp.
<laughs>
Zbajtowaliście mnie, tak to bym przeżył.
Hehe.
Czekajcie na mnie, biegnę do was.
Jeszcze nie biegniesz, co ty kłamiesz.
Ale zaraz będę.
XPK. O, egzosta mam.
Ale ulti!
Nawet ci napisał, że XP-kiem jesteś.
Dobre ult.
Ej, zabiją mnie, weź mi pomóż. Dobra, umarłem. Dobra, XP-kuj ich do końca.
Nie.
XPK, dawaj, już kryty wchodzą. O, już po tobie, bo kryty zaczęły wchodzić.
No, dobry, dobry Panteon. Dobry gracz z niego. O.
<laughs> To o co im chodzi z tym Janem Pawłem II?
<laughs>
Nie wiem.
Nie wiem, za coś...
Co to jakiś nowy trend w gimbazie? Areo, ty się znasz, weź powiedz.
<laughs> No.
Zobaczymy, co nam da. Tak z ciekawości.
Diament pierwszy.
D1.